Dzień dobry, witam na kanale Zegarki i Pióra. Dzisiaj zajmiemy się piórem wiecznym Sheaffer Gift Collection Model 100. Pióro to stanowi, jak już pewnie zdążyliście się zorientować, trzecią nagrodę w naszym konkursie. Pióro zostało dostarczone, czy też ufundowane przez sklep Twoje Pióro. Tutaj ogromne podziękowania dla całej załogi sklepu. Pióro jest dostarczane w takim eleganckim całkiem opakowaniu kartonowym, które posiada tutaj wycięcie na logo producenta. I tutaj już w środku mamy opakowanie zawierające przedmiot filmu, którym będziemy tutaj sobie oglądać. Otwieramy i naszym oczom ukazuje się ładne kremowe wnętrze, w którym znajduje się pióro będące przedmiotem naszego filmu. Jeżeli chodzi o gabaryty i ogólne wrażenie, jakie pióro to robi, to muszę przyznać, że są one naprawdę dobre i właściwie temu produktowi trudno coś zarzucić. Jeżeli chodzi też o... Może oczywiście tradycyjnie odłożymy sobie opakowanie. Chociaż może nie, może wrócimy jeszcze na chwilkę do opakowania, bo nie powiedziałem jeszcze o jednej rzeczy. Tutaj pod zaślepką znajdziemy dwa naboje startowe. Widać, że są to naboje Sheaffera, które mają tutaj taki troszkę mniej typowy sposób czy kształt montowania. Mamy też informację Sheaffer, Słowenia. Jeżeli chodzi o ogólne wrażenie, to pióro naprawdę wydaje się takie, bym powiedział, solidne. Jest ono dosyć ciężkie, ale nie przesadnie. Wydaje mi się, że dla większości osób waga będzie optymalna. Jeżeli chodzi o kolor, to tutaj akurat w rękach trzymam pióro w kolorze niebieskim z lakierem matowym. O, zrobimy sobie najazd. Może będzie to teraz lepiej widać. O, niech kamera złapie ostrość. Jeżeli chodzi o pierścień okalający skuwkę, znajdziemy tutaj na nim oczywiście wygrawerowaną nazwę producenta. Znajdziemy tutaj polerowany klip. Jeżeli chodzi o twardość, którą się charakteryzuje, to tutaj niestety trzeba przyznać, że jest ona dosyć duża i jeżeli będziemy próbowali tutaj wsunąć coś grubszego, no to trzeba przyznać, że klip ten nie należy z pewnością do najmiększych. Tutaj można powiedzieć, że nawet już nie wspomnę o Visconti Venus, ale nawet Opera Club czy Rembrandt No tutaj są pod tym względem daleko lepsze. No ale oczywiście mamy też zupełnie inną cenę. Do ceny może wrócimy na końcu. W miejscu tym oczywiście znajdziemy charakterystyczną białą kropkę stanowiącą logo producenta. Tu myślę, że tego elementu nie trzeba nikomu przedstawiać. Zarówno skuwkę, jak i koniec korpusu wieńczy taka metalowa zaślepka, wypolerowana również na wysoki połysk. Myślę, że prezentują się te wszystkie elementy tutaj bardzo ładnie. Pióro, jak wspomniałem, jest takiej dosyć solidnej wagi. Dlaczego moim zdaniem warto zaprezentować to pióro? Oczywiście nie tylko z uwagi na fakt, że jest ono do wygrania w naszym konkursie. Natomiast z tego, na ile się orientuję, jest to jedno z częściej wybieranych w naszym kraju przynajmniej piór. Charakteryzuje się ono stosunkowo atrakcyjną ceną, jeżeli chodzi o to, jak plasuje się ona w tym momencie, no to jesteśmy tutaj w stanie znaleźć ten przybór piśmienniczy w cenie około 129 zł w większości sklepów i myślę, że pióro to jest warte tej ceny. Jeżeli chodzi o ogólne wrażenie, to jak wspomniałem, bardzo dobrze to wszystko tutaj wypada. Pióro jest oczywiście zatykane, niezakręcane. Stalówka wykonana ze stali nierdzewnej o dosyć charakterystycznym dla firmy Sheaffer wzorze, przynajmniej zwłaszcza jeżeli chodzi o ostatnie lata produkcji tutaj. Moim zdaniem prezentuje się ona naprawdę ładnie, być może mogła być minimalnie dłuższa, ale trudno jej właściwie cokolwiek zarzucić. Jeżeli chodzi o ogólne proporcje, to tak jak wspomniałem, tutaj może moje osobiste dywagacje na temat tego, że mogłaby być ona ciut dłuższa, są nieuzasadnione, dlatego że pióro jest dosyć smukłe i być może takie działanie tylko niepotrzebnie zaburzyłoby ogólnie jej proporcje. Oczywiście, jeżeli tutaj sobie spojrzymy na nią bliżej, to będziemy oczywiście tutaj, to zobaczymy tutaj spływak. Sekcja oczywiście w tym modelu również jest metalowa i tutaj jeżeli chodzi o ogólne dywagacje na ten temat, no to jeżeli oglądaliście już film o Visconti Venus, no to właściwie wypadałoby mi się tutaj powtórzyć, czyli nie wszystkie osoby będą tutaj preferowały ten element wykonany z metalu. Natomiast jego ilość jest tak dobrana, że nie ma tutaj się wrażenia takiego, bym powiedział, nieprzyjemnego zimna. Jest to całkiem przyjemne w dotyku.
I myślę, że tutaj z uwagi na to jakby nie należy dyskryminować tego pióra. Oczywiście jeżeli ktoś nie lubi po prostu elementów metalowych w tym miejscu, no to właściwie będzie musiał poszukać jakiegoś innego przyrządu piśmienniczego. Natomiast moim zdaniem warto to pióro obejrzeć przynajmniej i spróbować się do niego przymierzyć, dlatego że w tej cenie prezentuje naprawdę całkiem niezłą jakość. Jeżeli chodzi o system napełniania, to poza właśnie dwoma wspomnianymi nabojami dostajemy tutaj również w komplecie tłoczek. Natomiast co jest w nim ciekawego? Ciekawy jest w nim sposób montażu. Czyli jak widzimy, nie jest to tłoczek montowany na wcisk, nie jest to też tłoczek wkręcany, czyli jakby tutaj ten element, który tak naprawdę pobiera atrament z tłoczka i który tak de facto również przebija nabój, jest tutaj wpuszczany bezpośrednio w tłoczek, bez jakby tutaj żadnej tulei mocującej. Także jest to dosyć nietypowy sposób montażu tłoczka, aczkolwiek można go już znaleźć także w piórach marki Sheaffer produkowanej przed wielu, wielu laty i system ten nadal jakby ma swoją kontynuację. Jak wspomniałem, wszystkie elementy są spasowane bardzo dobrze. Gwinty nie stawiają tutaj żadnego nieprzyjemnego oporu, pracują lekko, gładko, z przyjemnym dźwiękiem, także robią one dobre wrażenie. Naprawdę w tej cenie można powiedzieć, że jest to bardzo interesujące pióro. Jedyny element, który mnie osobiście średnio przypadł do gustu w tym piórze, jest to tak naprawdę zamykanie go. O ile otwieranie pióra same, czy odtykanie go jest właściwie łatwe, bezproblemowe, szybkie, wydajne, po prostu klasyczne. Natomiast jeżeli chodzi o sposób zamykania go, to tutaj, żeby je zamknąć, no już tej siły musimy użyć dosyć sporo. O, klik, prawda? Natomiast mówię, otwieramy, ten zacisk bardzo ładnie puszcza. Natomiast żeby go zamknąć, no to niestety już tutaj tej siły musimy użyć dosyć sporo. Nie jest to nic, na co może szczególnie powinienem narzekać, natomiast warto, mówię, przyjrzeć się temu osobiście, jeżeli macie taką możliwość, dlatego że być może nie każdemu będzie taka siła wymagana do zamknięcia tego pióra odpowiadała. Jeżeli chodzi o takie krótkie podsumowanie, to właściwie można powiedzieć, że jest to bardzo dobre pióro, jeżeli szukamy uniwersalnego przyboru piśmienniczego, który sprawdzi się po prostu w codziennej pracy, ale również będzie dobrym materiałem na prezent, jeżeli szukamy pióra uniwersalnego, które chcielibyśmy komuś podarować. Nasz budżet nie jest specjalnie astronomiczny, a szukamy dobrze wykonanego, trwałego produktu, sprawdzonej, uznanej marki, to myślę, że pióro to będzie naprawdę dobrą propozycją. W ofercie zresztą jest szeroka gama wariantów kolorystycznych, które producent nam tutaj oferuje, od modeli stalowych, niebieskich, granatowych, fioletowych, czerwonych, także różnych wariantów takich, bym powiedział, faktycznie stricte wzorzystych, aż po klasykę w kolorze czarnym. Także myślę, że tutaj produkt ten sprawdzi się także w roli prezentu bardzo dobrze i myślę, że osoba, która zostanie nim obdarowana, będzie z niego mogła korzystać przez długi czas, bezawaryjnie i będzie z niego po prostu zadowolona. Oczywiście z uwagi na fakt, że korpus jest lakierowany, trzeba uważać na otarcia, które mogą tutaj powstać, jeżeli ktoś nie ma nawyku korzystania z jakiegoś piórnika, etui bądź innego elementu tego typu. Dlatego, że wrzucenie, powiedzmy, pióra gdzieś tam do torebki bądź plecaka może tak naprawdę sprawić, że nasze pióro generalnie nabędzie jakieś rysy, które zresztą z upływem czasu będą przechodziły właściwie już w jakieś odpryski lakieru, które potem zresztą w przypadku piór lakierowanych są bardzo trudne do usunięcia i zresztą prezentują się średnio efektownie, a szkoda, żeby tak ładne pióro gdzieś tam, prawda, zostało oszpecone przypadkowo przez jakiś inny metalowy, powiedzmy, element, nie wiem, telefon komórkowy, klucze, czy inne jakieś rzeczy, które nosimy ze sobą, na przykład, nie wiem, właśnie w plecaku, w torebce. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy na kanale Zegarki i Pióra.